Nie mają szans na awans, ale zrobią wszystko, żeby jak najlepiej pożegnać się z Europą. Przed hokeistami G K S-u Tychy dwa ostatnie spotkania w Champions Hockey League. Już za kilka godzin trójkolorowi rozegrają spotkanie z Vienna Capitals i między innymi na temat tego spotkania porozmawiamy z naszym gościem, asystentem trenera Krzysztofem Majkowskim. Witam Cię, Krzysztofie.
Dzień dobry.
Krzyśku, po dogrywce przegrywamy z Adler Mannheim w Tychach, gramy jak równy z równym w Sztokholmie, a kilka tygodni później przegrywamy w Gdańsku. Skąd ta dysproporcja Twoim zdaniem?
Ja bym nie powiedział, że dysproporcja, po prostu e, liga nasza rządzi się swoimi prawami, Liga Mistrzów to osobne rozgrywki. E, Gdańsk e, postawił nam bardzo wysoką poprzeczkę, zagrali bardzo dobry mecz, zresztą potwierdzili to potem dwa dni później w Krakowie, gdzie na wyjeździe e, dopiero w ostatnich sekundach stracili bramkę wyrównującą, ale w dogrywce wygrali, strzelili bramkę i wygrali trzy dwa z Cracovią, także to też nie jest przypadek, że, że Gdańsk z nami e, zwyciężył. Pomimo tego, że zagraliśmy tam niezłe spotkanie, przegrywaliśmy trzy zero, doszliśmy na trzy trzy, no i tam błąd w końcówce spowodował to, że straciliśmy bramkę na cztery trzy, potem już piąta do pustej, próbowaliśmy odrobić te straty, ale, ale się nie udało. E, bo ktoś może pomyśleć, że bardziej mobilizujemy się na Ligę Mistrzów, a, a niekiedy odpuszczamy, brzydko mówiąc, mecze w naszej lidze, ale to w żadnym wypadku czegoś takiego nie, nie można powiedzieć, nawet sobie nie można o tym pomyśleć. Jesteśmy zawodowcami, każdy mecz traktujemy na sto procent, może gdzieś tam minimalnie więcej tej iskry jednak te rozgrywki Ligi Mistrzów wywołują. No, jak popatrzymy na, na piłkarską Ligę Mistrzów, to też mecze w, ktoś, ktoś wygra z Barceloną, a na drugi, na drugi czy tam w następnej kolejce u siebie w Lidze Mistrzów przegrywa z teoretycznie dużo, dużo słabszym przeciwnikiem. Także to jest sport i tutaj wszystko się może zdarzyć.
Oglądając mecz Superpucharu Polski, tak trochę pół żartem, pół serio, w pierwszej tercji mieliśmy wrażenie, że nie gramy z G K S-em Jastrzębie, tylko z rywalem europejskim, bo graliśmy bardzo mocno w defensywie, też trener o tym wspominał. Później jak rozmawialiście z zawodnikami, to rzeczywiście im trudno było trochę się przestawić na to ligowe podwórko, bo wyglądało to na początku, że bardzo defensywnie zaczęliśmy to spotkanie.
Znaczy my troszkę też jak gdyby rytm, który złapaliśmy w Lidze Mistrzów, czyli taki bardziej defensywny, bo tam jednak nie możemy się za bardzo odkryć. Może też to spowodowało taką naszą postawę w tej pierwszej tercji, szczególnie, szczególnie w pierwszej tercji meczu z Jastrzębiem, ale Jastrzębie tam miało, no może nie zdecydowaną, ale naprawdę miało, na pewno miało przewagę, mogli, mogli zdobyć kilka bramek. Johnny nas wybronił i, i potem już się ten mecz poszedł po naszej stronie.
Mówiłeś o motywacji, ale też chyba nie jest tajemnicą, że motywacja drużyn w polskiej lidze, z którymi gramy, gramy, jest podwójna, no bo każdy chce tego mistrza pokonać, uczestnika Champions League. Jak generalnie oceniasz ten nasz start ligi, bo punktowo na pewno jest dobrze, a jak ze stylem?
Ale na pewno ta forma jeszcze nie jest najwyższa, tak? To jest początek ligi i okej, my już mamy bardzo mocne mecze ze sobą w Lidze Mistrzów, ale, ale jeszcze możemy w wielu elementach gry znaleźć, znaleźć jest, jest co znaleźć do poprawy. I cały czas nad tym pracujemy, cały czas szukamy odpowiednich ustawień i tak, żeby to wyglądało coraz lepiej.
Niedzielny mecz z Unią, pierwszy na zero z tyłu, tak poziom napastników w lidze poszedł do góry, czy właśnie ta formacja gry defensywnej jeszcze trochę poprawy wymaga?
Znaczy tak, na pewno każda, każda nasza formacja, zarówno w defensywie i ofensywie, nie grają jeszcze na sto procent swoich możliwości. To, to zawsze jest coś do poprawy, ale, ale generalnie w, w meczu z Oświęcimiem yy, to nie jest tylko, że obrońcy bronią, napastnicy, napastnicy strzelają, ale yy, generalnie cała drużyna, cała piątka, która jest aktualnie na lodzie, yy, gra albo w odpowiedni sposób w tej defensywie, albo gdzieś tam błąd czy strata bramki nie zaczyna się w naszej tercji, tylko zazwyczaj się kończy po błędzie na ostatniego obrońcy, tak? Ale ten błąd zazwyczaj, zazwyczaj często się zdarza, że ten błąd popełnią napastnicy, którzy gdzieś źle zaatakują, gdzieś spowodują to, że potem nasi obrońcy czy bramkarz są w tarapatach.
Tym bardziej ostatnio nominalny obrońca zagrał w ataku, czyli Mateusz Bryk, ale to też wynikało z, chyba z tych problemów kadrowych. Nie było Szczechury, nie było Komorskiego. Jak ta sytuacja kadrowa przed wtorkowym spotkaniem wygląda?
Aleks raczej nie zagra, raczej nie będziemy ryzykować, żeby, żeby ta kontuzja się pogłębiła. Natomiast Filip dzisiaj już był na treningu, także jutro na sto procent będzie gotowy do gry.
Blisko cały czas składu jest Olaf Bizacki. Trochę o tej pierwszej lidze chciałbym porozmawiać. Jest Gruźla, jest Ubowski. Wy tych zawodników cały czas obserwujecie, te mecze oglądacie, wyciągacie, wyciągacie wnioski, analizujecie to, to cały czas i czy ten system gry jest podobny jak pierwszej drużyny?
Ja bym bardziej się skupił na tym, że i Gruźla, i Ubowski, i Bizacki, oni grają w Ekstraklasie, grają w U dwadzieścia trzy, także e, raczej tutaj jestem w stałym kontakcie z trenerem, który prowadzi tą drużynę, z trenerem Klichem i, i cały czas nadzorujemy, w jakiej oni są dyspozycji, jak, jak wyglądają na tych meczach. Bo te rozgrywki pierwszoligowe to, to jest tak jakby rozszerzony junior, tak? To dla nas ważniejsze są mecze, dla nas najważniejsza jest postawa tych zawodników w tych meczach ekstraklasowych niż w tych meczach pierwszoligowych. Także oni mają e, Wbrew pozorom bardzo duże obciążenie tymi meczami, bo i grają dwa mecze w weekend i potem dochodzą im mecze w tygodniu, także tego grania mają bardzo dużo i Olaf wczoraj wyszedł, teoretycznie nie gra z nami, bo zagrał po jakiejś dłuższej przerwie, zagrał teraz spotkanie ligowe z, z, z naszą drużyną i wyglądał bardzo dobrze, także widać, że jest w takim rytmie meczowym i to granie i też w tej pierwszej lidze, ale przede wszystkim w Ekstraklasie pozwala mu utrzymać odpowiedni poziom.
No właśnie, Olaf powiedział o tobie, bo został zapytany, jak porówna trenera Majkowskiego do trenera Garbocza i powiedział, trener Majkowski jest dużo spokojniejszy, nie krzyczy tak jak trener Garbocz i Sławiński, bo miałeś też okazję drużynę prowadzić w pierwszej lidze, tak?
Tak, tak, tak. Ostatnio musiałem zastąpić i trenera Sławińskiego, i trenera Garbocza, ale każdy trener ma po prostu swój styl prowadzenia drużyny. No, ja, ja prowadzę troszeczkę inaczej. Trener Sławiński troszkę więcej emocji tam daje w tym boksie. Chociaż nie powiedziałbym, że trener Garbocz jest też, ja bym bardziej powiedział, że jest zbliżony stylem do, do mojego prowadzenia drużyny, także e, no, trener Sławiński na pewno tam emocje daje duże, tak, takiego kopniaka emocjonalnego w tym boksie.
Przechodząc już do wtorkowego spotkania, zanim jeszcze o nim porozmawiamy, to o tych czterech spotkaniach dwa słowa. Którego meczu jest Wam bardziej żal, tej przegranej dogrywki tutaj w Tychach w, z Mannheim, czy jednak tego meczu w Sztokholmie? No bo nie ukrywajmy, byliśmy blisko pokonania i na pewno była szansa pokonać zespół Djurgården tam w Szwecji.
Ja powiem, tego i tego szkoda, tak? Tutaj zrobiliśmy jeden punkt, a, a mogliśmy zrobić dwa punkty, e, wygrywając po dogrywce albo w rzutach karnych. No, straciliśmy taką, ja nie lubię tego określenia głupie bramki, tak? Ale to rzeczywiście była głupia bramka w tej dogrywce. Natomiast w Sztokholmie no, trafiliśmy na słaby dzień e, Djurgården i szkoda, że tego nie wykorzystaliśmy, bo ilość kar, które oni narobili i jak gdyby sami dali nam tą szansę do tego, żeby, żeby ich skarcić. No nie udało się to, zawsze mówię, pomimo tego, że trafiliśmy na słabszy dzień ich, to i tak to jest bardzo dobra, bardzo dobra drużyna i wygrać z taką drużyną to jest wynik niesamowity.
Widać także było, jeśli chodzi o mecz z Mannheim, że oni wyciągnęli wnioski po tym meczu w Tychach, no bo zagrali zupełnie, zupełnie inaczej, tak naprawdę już po pierwszej tercji było w zasadzie po meczu.
Tu też chciałem podkreślić, że ten punkt, ten punkt z Mannheim to jest, to nie ma co porównać do tego zwycięstwa z Bolzano w tamtym roku, tak? Punkt z taką drużyną jak Mannheim, gdzie oni pokazali potem właśnie u siebie, jaka to jest klasa i zdobyć z nimi punkt to jest naprawdę e, niesamowity wynik. Jeszcze lepsze by było, gdybyśmy dołożyli jakieś punkciki w tym Djurgården, ale teraz mamy przed sobą dwa mecze e, z Z Wiedniem. Z Wiedniem i tutaj będziemy szukać kolejnych punktów, żeby te nasze, ta nasza zdobycz punktowa w tej Lidze Mistrzów była jeszcze większa niż w tamtym roku i znowu, żeby się o tym polskim hokeju mówiło, że jednak idzie do, do przodu i się rozwija.
To zapraszamy teraz do naszej dyskusji zawodników G K S-u Tychy, którzy podsumowali cztery ostatnie spotkania w Champions Hockey League.
Wniosek z, z, z Ligi Mistrzów, czy to z zeszłorocznej edycji, czy to z tegorocznej edycji jest jeden. E, aby coś uwalczyć, coś ugrać, trzeba zagrać perfekcyjnie w obronie, solidnie i wykorzystywać każdą nadarzającą się okazję, bo tych okazji mamy bardzo mało, więc y, skuteczność i, i ta solidna defensywa, dobra postawa Jaśka. Wczorajszy mecz pokazał, że, że Jasiek jest w, w dobrej dyspozycji, więc, więc jesteśmy dobrze nastawieni na ten jutrzejszy mecz.
Wnioski na pewno, że każdy minimalny błąd, jakieś osłabienie są po prostu wykorzystywane i mogą zaważyć o meczu, także każda zmiana, każde, każda przewaga, osłabienie są ważne.
Patrzycie na te ostatnie spotkania, to którego meczu bardziej żal? Tej przegranej dogrywki z Mannheim, czy tej niewykorzystanej szansy w Sztokholmie?
Wydaje mi się, że, że te dwie sytuacje były bardzo podobne, bo, bo już wydaje mi się, że mocno zaskoczyliśmy rywali, nie spodziewali się tak, że tak ciężko postawimy im te, te warunki gry. No więc niedosyt jest i właśnie tutaj w domu, i tam na wyjeździe. Wydaje mi się, że to porówna-, porównane są, można porównać te, te dwa spotkania, że naprawdę nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji. W Djurgården przewag, tutaj tej dogrywki trzy na trzy, więc, więc mamy jeszcze coś sobie, sobie do udowodnienia w, w tych dwóch najbliższych spotkaniach.
Po raz drugi mamy okazję zagrać z przedstawicielem Ligi E B L. Vienna Capitals wygrali drugą część sezonu zasadniczego, awansując w ten sposób do rozgrywek Ligi Mistrzów. Przegrali w finale z Klagenfurtem. To będą mecze trudniejsze niż z Bolzano, bo chyba ten mecz nawet bezpośredni w tym sezonie pomiędzy Bolzano a Wiedniem już pokazał, że jednak różnica jest chyba pomiędzy tymi zespołami.
Ja uważam, że tak, że, że jednak drużyna z Wiednia jest dużo lepszą drużyną i zespołem i w tamtym roku to Bolzano jak gdyby troszeczkę z przypadku znalazło się w tej Lidze Mistrzów. Awansowali z ostatniego miejsca do, do play-offów, zrobili mistrzostwo, szacunek dla nich, ale, ale mimo wszystko uważam, że e, potencjał w drużynie z Wiednia jest dużo, dużo większy. E, mieliśmy okazję zobaczyć e, drużynę Klagenfurtu w, w tym roku na turnieju w Zwoleniu, jeszcze w sierpniu. E, Klagenfurt e, grał z nimi w finale i to też mieliśmy na jakby taką wstęp do, do tego, co nas może czekać w tych meczach z Wiedniem.
Widzimy teraz wyniki w grupie F. Dwie porażki u siebie, później udany rewanż w Sztokholmie. Mieliście okazję na wideo oglądać zespół Vienna Capitals?
Tak, tak, tak. Oglądaliśmy mecze właśnie z Djurgården ze Sztokholmu i mecze z Mannheim.
Jakie są główne wnioski, takie ich najmocniejsze strony, bo oni też tych bramek tak naprawdę dużo nie zdobywają, a, a też trochę ich tracą w Lidze Mistrzów.
Tak, no, z jednej strony u siebie tych bramek za dużo nie zdobywają, ale nadrobili to znowu w Sztokholmie, także to ciężko powiedzieć, jaki jest tak naprawdę ich, ich potencjał ofensywny. Na pewno jest to dobra drużyna, z którą będziemy musieli się bardzo mocno napocić, żeby zdobyć jakieś punkty.
jedenaście punktów Mannheim, dziewięć Djurgården, trzy Vienna Capitals i jeden punkt G K S-u Tychy. Póki co zaskoczyły Cię rozstrzygnięcia w grupie F, czy raczej takiego układu tabeli można było się spodziewać?
Znaczy, zaskoczył mnie na pewno wynik Djurgården z, z Wiedniem, tak, w, w Sztokholmie, gdzie, gdzie Wiedeń wygrał sześć trzy, a generalnie e, można powiedzieć, że było to do przewidzenia, że tak ta grupa będzie wyglądać. Teraz się rozstrzygnie o tym, kto będzie miał pierwsze miejsce w tej grupie pomiędzy Djurgården a, a Mannheim, a tutaj będziemy walczyć o to trzecie miejsce.
Tutaj skład Vienna Capitals całkiem ciekawie wygląda, prowadzi ich Kanadyjczyk Cameron. W sumie ci zawodnicy mają pięćdziesiąt występów w lidze N H L, ale sporo tych występów jest w lidze szwedzkiej, fińskiej, w niemieckiej, czternastu Austriaków, siedmiu Kanadyjczyków. No, na papierze na pewno słabszy rywal niż Djurgården i Mannheim, no ale te mecze pokazały, że wcale to, co na papierze, to niekoniecznie później się to przekłada na, na, na taflę.
By papiery grały, to można by dużo więcej rzeczy przewidzieć, także to jest sport. Tutaj wychodzą żywi, żywi ludzie i, i tutaj ciężko przewidzieć, to nie jest teatr, to jest po prostu spektakl, ale sportowy.
Tutaj nie wchodząc w aspekty taktyki, też zagramy bardziej defensywnie, czy trochę bardziej odważniej w ataku, czy jednak przede wszystkim tym pierwszym celem będzie zabezpieczenie tyłów?
Na pewno najpierw musimy zabezpieczyć to, co się będzie u nas działo w tercji, ale myślę, że też szczególnie u nas będziemy chcieli troszeczkę więcej ofensywy wprowadzić do, do, tej, do tego meczu i, i mamy już za sobą cztery ciężkie mecze z bardzo dobrymi drużynami, także e, na pewno nie będziemy aż tak chcieli tej taktyki defensywnej przez, przez całe to spotkanie prowadzić i będziemy chcieli gdzieś tam ich zaskoczyć i więcej w tercji ofensywnej pograć.
Jak w takim razie naszego najbliższego rywala oceniają Michał Kotlosz i Filip Komorski? Ponownie oddajmy głos naszym zawodnikom.
Wydaje mi się, że będzie to porównywalne spotkanie do tych meczów domowych, to jest Djurgården i z, z Mannheim. Wydaje mi się, że ta drużyna wiedeńska może być mocniejsza niż Bolzano, no ale wszystko się, się okaże jutro. My jesteśmy przygotowani na, na ten mecz, jakbyśmy grali czy to ze Szwedami, czy to z Niemcami. Wiemy, że to będzie wymagający przeciwnik i, i tak też do tego meczu podejdziemy.
Każdy mecz jest inny i tutaj nie ma słabych drużyn, także na pewno nie będziemy tak podchodzić, że to jest najsłabsza drużyna i że bez problemu zdobędziemy punkty. Po prostu musimy od pierwszych minut skoncentrowani wyjść i walczyć o zwycięstwo, tak jak w każdym meczu.
Jeśli chodzi o Ligę E B L, póki co Vienna Capitals zajmuje drugie miejsce. W niedzielę przegrali z Salzburgiem jeden do czterech. Tak często jak rozmawiacie z zawodnikami, myślicie sobie, fajnie byłoby zagrać w takiej lidze międzynarodowej, spróbować się zespołami z Czech, Słowacji, wyjść poza to polskie podwórko?
No na pewno fajnie by było w takich rozgrywkach brać udział. Myślę, że to byłby kolejny taki impuls do tego, żeby cały ten nasz hokej poszedł troszeczkę do góry, bo, bo zawsze, jak to mówi takie powiedzenie przysłowie, z kim przystajesz, takim się stajesz, tak? Jak grasz na tym niższym poziomie, teoretycznie niższym, no to jak gdyby nie ma kto cię zdopingować do tego, żeby gdzieś e, zmobilizować się do jeszcze lepszej gry. Grasz z lepszymi, znowu się mobilizujesz, na, spróbujesz wejść na ten poziom, do którego oni tam e, e, aspirują. Także e, te rozgrywki też by były ciekawsze na pewno dla kibiców, bo przyjeżdżałyby drużyny z bardzo mocnymi, e, z bardzo mocnymi zawodnikami. Tak jak tutaj powiedziałeś, taki Wiedeń ma zawodników, którzy rozegrali czterysta meczów w szwedzkiej lidze. Teraz tutaj tak podpatruję, prawie dwieście sześćdziesiąt meczów w K H L-u, także jakość tych drużyn jest na pewno wyższa od, od tego, z którymi tutaj się potykamy w polskiej lidze.
Jakość to jedno, ale też chyba łatwiej byłoby pozyskać nowych zawodników, no bo jednak ten produkt chyba byłby bardziej atrakcyjny dla nich.
A to na pewno, to na pewno. To jest znowu kolejny jak gdyby plus tego, że drużyna gra w mocnej lidze, bo ci lepsi zawodnicy wtedy popatrzą, gdzie by grali, z jakimi przeciwnikami i też łatwiej jest ich ściągnąć tutaj do, do drużyn, które w takich rozgrywkach uczestniczą.
No i na pewno najlepszych zawodników w Europie, jednych z najlepszych zobaczymy już jutro. Zapraszamy Państwa jutro o godzinie osiemnastej na Stadion Zimowy w Tychach.